Hejka widzowie, dzisiaj gram w M M, e, gramy w M M dwa.
Tak, jak zawsze za mną.
<laughs> A później zagramy w, a później dzisiaj jeszcze taki inny odcinek. E, Na razie tak, planujemy zrobić nową serię, nie ukrytej prawdy, tylko innego właśnie coś takiego. No i zobaczycie, jaki możecie głos, na, pod tym filmem głosujcie, jaki to rodzaj. Ale jeśli my się na przykład nie będziemy miały pomysłu, jaki to będzie rodzaj, to wybierzemy najbardziej, e, najba-, najbardziej wybierany przez was, e, przez was serię. Jak na przykład Ukryta Prawda, to mamy trudne sprawy, albo szpital, szkoła, tylko to w-, jeśli będzie szpital lub szkoła, to będziemy potrzebowali dużo osób. No to może kolorowy?
Kolorowy jest mordercą. Nie! Rzucił we mnie! O nie, ja się przestraszyłam. Kurwa, ja się przestraszyłam.
Czemu ja się takim gram?
Co to było?
Fine.
Ej, zgadnij, co jem.
Batona?
Tinder. Ki.
A, ej, jeszcze odpowiadamy na te pytania. Najpierw, jak na przykład mamy... Y, y, czekaj, o, będziemy odpowiadać na pytania. Pamiętam, czy tam, y, na pewno nie, nie, na razie nie powiem naszego wieku, to będzie już później nasz wiek i... Y, no i wybierzcie na dwa tysiące, wybierzcie na dwa tysiące, ja, co, co zrobimy, nie wiem, możemy podać wiek, takie, ale tak bez przesady, na dwa tysiące zrobimy jakąś rzecz wybraną też. Na pewno tam było, co lubicie najbardziej jeść.
No coś tam było.
No ja lubię bardzo kurcza...
Więc nie pamiętam.
O, ja mam bardzo dużo, które lubię jeść, na przykład lody, naleśnik z nutellą, albo kiełbasa z kakałem. O.
Uuu.
Wie, ale, ale tak, no jesz sobie kiełbaskę, pokroisz, no i tak zjesz, no i tam później masz kakałko, tylko zimne, bo ciepłego ja nie lubię zbytnio. Jakie było jeszcze pytanie? Mm. Popcorn czy coś? Czekaj. E...
Słone czy słodkie było?
Słone czy słodkie? Słone, słone, słone.
No, ja też.
Ja strasznie nie lubię cukierków. Na przykład, które są też słodkie. Żelki kwaśne. Słodkie to mogą być lody, ale to tylko lody. Oczywiście czekoladowe.
No ja lubię czekoladowe lody. Ja lubię czekoladowe śmietankowe najbardziej.
Śmie- ja lubię, ja lubię najbardziej czekoladowe. Y, y, ja lubię też z baka czekoladowe z polewą czeko-, waniliowe z polewą czekoladową. To jest przepyszne.
No. Ja nie lubię polewy w ogóle czekoladowej, one są takie...
Tylko, ja lubię tylko z, M, z maka, ale tak to...
Kurwa!
Lubię tylko z tego fast fooda i z innych nie lubię. Kto jest?
Ten, ten taki, kurde, brzydki strasznie. Taki, poczekaj. Taki czarny, z takimi czarnymi włosami, ale kurde, dużo jest z czarnymi włosami. Taki, kurde.
<laughs>
On ma, poczekaj, on ma taką, on nie ma twarzy, znaczy ma twarz w sumie i jest taki, taki Nikodem. Być będę mówić, że on jest przy tobie. Y, goni taki, taką, o, jest przy tobie, a nie. O, jest przy tobie, jest przy tobie, uciekaj. O ten, właśnie ten, co idzie.
Nie.
Idzie za tobą, idzie za tobą, idzie za tobą, idzie za tobą. Uważaj, bo idzie za tobą. Patrz, już nie.
Nie! Kurde! Ale ja muszę monetki pozbierać, bo mam już... Ile mam? tysiąc czterysta... Y, tyś, nie chcę mi się... tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery. Nie wiem, czy to...
Ja mam trzysta, ja mam trzysta trzynaście. Ale ja, ja mam za zamiar kupić za tysiąc
Ja mam bardzo... No.
Mm, te pierwsze pudełko.
Ja już sobie mogę kupić, ale ja chyba w sumie kupię. <laughs> E, które kupić sobie? Okej, to wybieramy. To?
Nie wiem, ja sobie chyba drugie kupię.
Nie, czekaj.
Nie, na pewno sobie kupię z, broń, z bronią, bo ja nie mam broni żadnej.
To nie. To, mo, to może.
Tęczowe jest fajne w sumie.
Ale to ciężko trafić te najrzadsze. Najrzadsze. E, kurde.
Chyba sobie kupię te drugie, te takie pudełko na nóż. Drugie, bo one jest, one jest takie najlepsze chyba. Bo one są noże i może mi się uda. Fajnie.
Faktycznie. Tylko ja bym nie chciała chyba tylko... Kupuję w sumie.
No tych najsłabszych bym nie chciała.
Kupić? Nie kupić?
Ej, czy u ciebie pada? Ej, pada u ciebie deszcz?
Nie.
Aha, no mnie pada deszcz, a jest śnieg.
Okej, kupuję. Mam najrzadszego!
I co, jaki masz?
Najrzadszy! Szef!
Serio?
Tak, tak, y, tak, y, pokażę ci.
Zmień sobie.
Nie, nie mam, patrz, y, szef, on ma taki czarny i on ma takie, on jest po prostu rzadki chyba. Taki czerwony szef. Czekaj, właśnie w tej drugiej skrzynce. Czekaj, właśnie w tej drugiej skrzynce, czekaj, nie to, nie to. Y, Druga skrzynka i tam jest szef, ten ostatni, on jest najrzadszy.
Aha. A no?
No i trafiłam, ale fajnie. Okej, wyjdę stąd. No. O, jak mnie ręka boli. Teraz znowu zbieranie monetek, moje ulubione zajęcie. Ale patrzcie, pa, ja mam, kupiłam sobie coś super.
U mnie też.
Tu? Muszę, trzeba, trzeba to, czekaj. Kurde, idźcie stąd. Idź stąd, idź! Idź stąd! Nie, ja chcę pokazać. Ech, dołączył ktoś do mnie, bo ja was dodaję, oczywiście dodaję każdego. Na razie dodaję, ale później będę musiała usuwać, ale... Znaczy będę usuwała, bo y, jeśli będę sobie kupowała prywatny serwer.
Ale jak kupiłaś Stila Brainrot i miałeś w to grać, a nie gramy w ogóle.
A już, już usunęłam, już zdelitowałam. Okej.
Dead jesteś?
No.
Nie, nie jesteś. Emotka.
Hihihi, tak. Kurde, tepnął na mnie, no i się odkryłam. Kto jest?
Nie wiem.
Bo chyba nikt nie zginął.
Bo tam chłop, jakieś chłopy. Jakieś chłopy, ja się boję tych chłopów. Nie, nie.
Okej. Okay. Nie wiem.
No jakiś chłop jest.
Albo ta czerwona chyba. Nie.
O!
Nie, zabrał mi o! Okej, czyli to, to jest, to jest chłop, to jest chłop. Oni automatycznie chyba biegają w kółko.
Nie, monetki! O, zwycięstwo.
O nie.
Kto, kto umarł?
Chłop.
Kto był?
Chłop, chłop. Oni automatycznie w kółko biegają. Jakie niki mają? No, no, no. No, mm, mm. Ach.
Chciałam mieć jakiś pasujący do skina te miecze. Czekaj, popatrzę sobie. Jednak nie. Jednak tak. Okej, nikim nie jest.
Będziesz kupować ten?
Co?
Będziesz kupować serwer do... Będziesz kupować serwer do spotkania? Na Brookhaven?
E, nie, na publicznym może, może, może przypadkiem jakiś będzie fan. Bo ja kilku spotkałam. Na, na, czasami spotykam fajnych. O, wygraliśmy, jej!
O, o już. A ona była taka dziwna, bo cały czas mnie trzymała.
Ja uwielbiam robić takie super strzały, ale taki niefajny serwer trafiliśmy, bo e, tak. E, not active. Czekaj, o, ten niebieski, ten rekina bym chciała, tego rekina bym chciała mieć, a pistolet to... Pistolet to nie wiem jaki. Ten, co chyba ja mam teraz, bo mi pasuje. Gdzie tego rekina można zdobyć? E, tu nie.
Ej, zobaczę teraz właśnie, ile ten shorts ma nasz.
Ok.
Nie, już gramy.
Ten tęczowy bym mogła mieć, albo ten...
Uhuhu.
Co to bym miała? Nie wiem.
trzynaście tysięcy.
O, to bardzo dziękujemy za to wszystko. My bardzo dziękujemy za wszystko, za wszyscy, za, będziemy dziękować wam za wszystkie wyświetlenia, które nam dajecie.
No.
Dobijamy do dwóch tysięcy, dziesięć tysięcy w, tak, dziesięć tysięcy w, dziesięć tysięcy w rok. To dokładnie, zginęłam, to dokładnie o zerowej.
Umarła.
Dokładnie o zerowej. We dwie włączy, postaram się włączyć live'a lub coś innego. Live'a lub coś innego. No i live'a lub coś innego. No i włączymy i
Tysięcy do końca roku. Moim zdaniem jest to niemożliwy wynik, ale wierzę, że się, wierzę, że się uda.
ale my wie... też wierzę.
No i wtedy pokażemy po prostu twarz.
O zerowej włączymy kamerki na około pięć minut, ale tak to, to twarz, tak to, to nie będziemy z twarzy zbytnio pokazywać, bo to chyba nie jest tak bardzo potrzebne. Mm.
No, raczej nie. Raczej tutaj są lepsze nasze skille niż właśnie.
<laughs> No, no, skin w ogóle inną nie pokazuje, ja jestem zupełnie inną.
No.
Albo na przykład na dwieście tysięcy będziecie mogli dostać jakiś nasz opis, jak wyglądamy. Albo na dwie, znaczy na dwa tysiące, sorry, co ja gadam, bo powiedziałam chyba na dwieście. Na dwa tysiące nasz opis na przykład, albo w ogóle wy mojego imienia nie znacie. Albo, nie no, wiek to na pewno, wiek na razie nie, jeszcze nie.
Boże. I co? Co dalej grają?
No ile można?
Bo. A, ta jest! Ta Wiki. Jest murderem.
A, i właśnie, jeśli e, właśnie możemy też zagrać raz dwa czy wszyscy razem, ja z chęcią też, ja bym mogła się też potradować, ale ja dobrych rzeczy nie mam. Chęć. Ja mam słabe, mogę wam pokazać, jeśli ma, patrzcie, to są moje wszystkie, to jest te, to są, to są moje, o, wszystkie. No jeśli chcecie jakieś dokładne, to możecie ze mną się za coś innego wytradować. Albo jeśli macie jakieś, jakieś fajne, których nie używacie, to ja z chęcią przyjmę. Bo ja bardzo lubię grę, ja bardzo lubię M M dwa, no ale za dobro w nim nie jestem. <laughs> Mam level trzydziesty ósmy.
Albo będziemy mogli zagrać w jakąś grę, nie wiem, różne. Co wybierajcie w ogóle? Halo?
Jestem.
To już będzie nasza ostatnia chyba rundka, bo tak trochę długo już gra. Nie.
No. I like potato.
We don't like tomato, I'm going fishing since I'm on a mission. Tam coś jest? W sumie nigdy to nie chodziłam. Nie wiedziałam, czy coś tu jest.
Ktoś może zabija już?
No albo są tam. Jak jakbym była szeryfem, to chyba do tych chłopaków bym strzeliła, bo oni nic.
No właśnie, ktoś zabija właściwie.
A!
O! O! Aha. Ej, bo mi się zacięła strasznie gra. I like tomato, potato, potato.
No dawaj, trafię.
Girls I be ugly, I say girl I she say oh, I say mm.
Nie! Nie! Kurde, jestem słaba.
No ja też. Nie wiem, gdzie jesteś.
Kurde! Spadłam z łóżka. Super. Okej, mam. Okej. No mówiłam, że nie jestem lepsza jako szeryf.
Jesteś.
Wolę być szeryfem. O, o mam dobry pomysł. To już będziemy kończyć. Pa, pa, widzowie!